Portugala okradli na 40 kilometrze A2. Policja przyjechała, zdjęcia robi zamku, ale to oczywiście nic nie da. Jest chyba tylko dla sztuki tak. W ogóle tu okradli jakichś trzech Polaków jeszcze. No. Mnie oszczędzili. Zresztą ja się zamykam pasami od środka, także musieliby szybę wybić. Tak jest, proszę Państwa. Policja chodzi, zdjęcia robi, ale oczywiście nic nie znajdą, bo w nocy powinni jeździć. Tyle tu tej policji w Niemczech jest, a i tak okradają. Tutaj stali przy tym dwaj Portugale. Jednego okradli, tam dalej jakiś Polak mi tutaj zapukał, że tam dalej okradli trzech. Ich stali, nie wiem, czy stali w tych koło siebie, czy jak, ale trzech okradli. Z kasy, czy tam z czegoś, nie wiem. No i tak, nie wiem, która była szósta, ktoś mi puka, patrzę przez okno, nie ma nikogo. Później za 15 minut znowu ktoś. Patrzę, nie ma nikogo. No i później dopiero za trzecim razem patrzę, ale zapukali i pyta się, czy mnie nie okradli. Mówię, nie. No to mówi, masz szczęście, bo nas tam trzech ojebali, tutaj tego też. Portugala. O, policjant zdjęcia robi. Na co to komu? Nikt nic nie widział i nikt nic nie słyszał. Tutaj ja czasami miałem... O, zapukał. Ja tutaj czasami miałem kamerkę z przodu, tylko że na noc wyłączałem. Jakby ona cały czas była włączona, to prawdopodobnie by to się nagrało. O ile ktoś nie podjechał tirem i nie zasłonił tego całego samochodu, ale to naprzeciwko mnie było, to na pewno by się nagrało. Może trzeba zostawiać kamerkę włączoną i wtedy wszystko się nagra. No, ale to jakby byli, nawet choćby byli tyłem odwróceni do kamery, to i tak nikt nikogo nie znajdzie. Tak to jest niestety. Nie wiem, jak oni tych kryminalistów szukają, takich, co po całej Europie się chowają. Ich znajdują, a takich złodziei nie znajdą.
Jedziemy do Holandii. Pogoda jak widać niezbyt ciekawa, ale przynajmniej 0 stopni jest, przynajmniej nie ma tego, nie ślisko. No a jutro jest niedziela, no to tam nic się nie zrobi. Poniedziałek rozładunek, zaraz mam załadunek do Polski z powrotem i w środę w Polsce będę, także będzie chyba dość szybki kurs. Jadę sobie nową obwodnicą miasteczka Bad Oeynhausen. Dawno tędy nie jechałem i nie wiedziałem nawet, że jest otwarta już, bo już robili chyba z 10 lat, jak nie więcej. Ale w końcu otworzyli. Jak ktoś tam jeździ na Holandię, no to wie, tam na 30, że przez takie miasteczko się jechało i tam się dość sporo czasu traciło, bo światła na każdym skrzyżowaniu były. A tutaj sobie można już pomykać, omijając całe miasteczko. Bardzo fajnie. Bardzo szybko się uwinęli. Ja akurat zdążyłem zjeść, zanim oni rozładowali. Teraz jadę na załadunek. Oczywiście tutaj już pierwsze spowolnienie było, bo to w Holandii z rana, no to co jakiś czas będziemy stawać, bo wszyscy do pracy się spieszą. No ale mam jeszcze jakieś ponad 90 km do załadunku. Załadunek do Polski i co jest? Poniedziałek, wtorek. Wtorek bym był już w domu wieczorem. Chyba żebym nie zdążył, no to w środę rano. Strasznie wieje w tej Holandii. Wiatraki mają co robić. Swoją drogą, ile tu kasy jest postawione. Taki jeden wiatrak około 1,5 miliona kosztuje, także złotych. Zależy od mocy wiatraka. Także jest tutaj trochę kapusty. Tam w oddali, nie wiem czy widać, całe pole tych wiatraków jest. Co 500 metrów podobno mogą być rozstawione. Miejscówka tutaj widzę ciekawa. Dróżka, no dwa samochody ciężarowe to raczej by się tutaj nie minęły. Osobówka jakoś na po prostym może się da radę minąć. Zobaczymy, jaki tam dojazd. No to jest dojazd do tej firmy, bo załadunkowej, bo tutaj mam jakieś 4 km stąd załadunek. Jakieś fasoli, to nie wiem, czy to gospodarza gdzieś będę brał, czy jak. Zobaczymy, co to za firma w takim miejscu dziwnym.
Mieszkać tu fajnie jest. <laughs> Jeziorko, można sobie jacht zaparkować, czy tam zacumować. Plac zabaw dla dzieci tam dalej jest. Jadę 4 km, jeszcze się z żadnym samochodem nie minąłem. Tutaj jacyś piesi są tylko. Jest jakaś firma Pucuj Dziada. Lubię sobie poczekać godzinę, półtorej, ale już chyba tu stoję z 3 godziny albo 4. O której ja przyjechałem o 11, chyba w pół do 12 przyjechałem. I stoję, i stoję, i czekam. Mówili o trzeciej, już jest pół do czwartej. To dopiero ten kontener, jak tutaj odjedzie z tej rampy, dopiero mam, ale on już jest załadowany i gość musi przyjechać i odjechać, kurczę. Nie wiem, do której tu będę stał. Chyba gość w końcu cofa pod ten kontener. Tak blisko stoję, nie wiem, czy będzie umiał cofnąć. Ale może mu się uda. Ładnie cofa. Super. Zaraz super zgarnie ten smar z tego. Pięknie. No już prawie koniec załadunku. Tak myślę przynajmniej. O kurczę, o 8 miałem. No od 8 do wpół do 9 rozładunek i teraz kurczę jest już 17. No i jeszcze z pół godziny mi tu zejdzie. Także czas pracy jeszcze już mam prawie, prawie wytracony. No i co zrobić? Daleko nie zajadę, z 4 godziny jeszcze i tyle. No, przyjechałem, było rano prawie, w zasadzie południe, przedpołudnie. A teraz kurczę, jeszcze na światłach jeździć, już ciemno jest. Za godzinę będzie już ciemno. Nie wiem, jak tu wyjechać, pewnie tak samo jak przyjechałem chyba. Czy nie tak samo? Nie mam pojęcia. Dobra, wyjedziemy tak samo jak żeśmy przyjechali, bo tutaj są normalnie taka nieciekawa sytuacja tutaj z tym dojazdem jest. Że dobrze, że tutaj takiego ruchu nie ma, bo O, tu mi każe w prawo jednak jechać. No nie wiem, może tak pojadę. No w sumie ta nawigacja jest nastawiona na to, że jestem wysoki i ciężki, także nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby mnie gdzieś tam wprowadziła nie tak co... Znaczy <laughs> były drogi różne. Nawet leśnymi mnie chciała gdzieś prowadzić. W sumie zakazu nie było, ale na szczęście człowiek też musi myśleć samodzielnie, bo tak mogłaby do jeziora wprowadzić i co by było. No dobrze, jeszcze 4 godziny sobie podjadę i pauza. No tutaj nawet 4:30 nie wykorzystam, bo mi tu pokazuje tachograf 4:22. O, 4:22 i dziewiątkę trzeba robić i tyle. A ujechałem wcześniej chyba godzinę czy półtorej. Nawet godziny, nawet czasu jazdy nie wykorzystam dzisiaj. Ale tak to już jest. Czułem sobie rano, ale tutaj wypadeczek jest. Co to za miejscowość? Jakaś tam na K za mostkiem takim, kurczę, w stronę Wrocławia. I jest wahadełko. Trochę poczekałem, ale już moja rajka jedzie, także zobaczymy, co tu się wydarzyło. A tutaj widać cysterka sobie wjechała w osobówkę i tu dość ją pokiereszowała. Nie wiem, czy tu czasami nie będzie jakiegoś... Ale karetki nie ma. Nie wiem, czy to się już wydarzyło, czy jeszcze dawno temu, więc tak to wyglądało. Nieciekawie, bo zakręt i trzeba wolno jeździć i uważać. No już mnie tam rozładowują, jest prawie koniec. I wcześniej mówiłem o tym wypadku, to był w Kwieciszewie i tam jedna osoba, bo to w radiu mówili, jedna osoba została ranna, także nikt tam nie zginął. I tak, tyłem rozładowują, bo mówili, że może bokiem, może tyłem, ale tak fajnie z górki, także nawet nie muszę tam być, bo jeden gościu tam sobie steruje tym swoim paleciakiem. A dzisiaj jest środa, a jutro może to może dzisiaj wrzucę ten filmik, znaczy dzisiaj może posklejam, a jutro może wrzucę albo pojutrze i będzie dostępny, zobaczymy. Dobrze, to wszystko by było na razie i do zobaczenia.